Dryn, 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 jak ja się cieszę i znowu dostałam paczkę. Paczkę dostałam od jednej z Was. Paczkę dostałam od Helenki Samborskiej. Helenka, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dzisiaj przyniósł mi kurier tą paczkę. A dzisiaj jest 22 grudzień i dzisiaj zobaczycie ten filmik, bo zaraz będę nagrywać, a później będę ładować na YouTube'a. Kochani, dziękuję ślicznie za wszystkie kartki, jakie otrzymałam od Was. Po otworzeniu tej paczki, zobaczymy, co w niej jest, bo jeszcze nie otwierałam. Powiem Wam, od kogo kartki dostałam i tutaj te przedmioty też od kogo dostałam na choinkę, które powiesiłam. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Dziękuję bardzo, że mnie oglądacie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Grazie, grazie, grazie. Stali widzowie wiedzą, że kanał otworzyłam w Polsce 3 lata temu. Tej kanał Kuchni Włoskiej, ale pokazuję nie tylko przepisy z kuchni włoskiej, ale polskiej. I stali widzowie wiedzą, że ja już wróciłam do Włoch z powrotem, bo ja z Włochami jestem związana 32 lata. Ale był taki okres w moim życiu, że mieszkałam z mężem Włochem w Polsce. Okej, a jeszcze jedno. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to serdecznie Cię zapraszam do subskrybowania, a jeżeli Ci się coś spodoba, nie zapomnij zostawić kciuka w górę. No i miłe jest, jak mi dasz chociaż buziaczka w komentarzach. Zostawisz buziaczka albo jakiś komentarz. Dobra, kochani, zabieramy się za tą paczkę, bo jestem bardzo i to bardzo ciekawa. Sono molto curiosa che cosa c'è dentro, co jest w środku. Zaraz przestawię kamerkę i będziemy patrzeć, co tam nam Helenka wysłała. No dobrze, papier już ściągnęłam, teraz będziemy otwierać. Co tam nam ta Helenka wysłała, mi i mojemu mężowi. Tak w ogóle to Wam powiem, że po prostu kocham kuchnię włoską, kocham gotować, to jest moja pasja. Z pasji się zrodziła się taka, jakby można powiedzieć, obowiązek też, bo jak już się otwiera kanał na YouTubie i pokazuje przepisy, to nie raz kiedyś, jak tam mi przyjdzie do głowy, tylko po prostu pokazuję te przepisy systematycznie i przez 3 lata nagrałam ich ponad 600, to jest bardzo dużo. Nawet o niektórych zapomniałam, że istnieją te przepisy, że już je zrobiłam. Także naprawdę zapraszam Was do oglądania mojego kanału, do subskrybowania, do komentowania i dziękuję ślicznie za prezenty, jakie co roku dostaję od Was. I co roku Wam mówię, od kogo co dostałam. No więc tak, tratatam, tratatam, otwieramy. Mam nadzieję, że widać, widać, ok.
O, widzicie, co się dzieje? Helenka pomyślała o dobrych herbatkach, bo pomimo, że tutaj jest ciepło, ale zimą jest też zimno i trzeba się rozgrzewać od środka, czyli trzeba pić ciepłe herbatki. I pomyślała Helenka o takiej fajnej herbatce żurawina z granatem. Dziękuję Ci, Helenko, za tą wspaniałą herbatkę. Na 100% ją będę piła. Naprawdę dziękuję, uwielbiam żurawinę. Naprawdę żurawina jest zdrowa i granat też. Tutaj na moim kanale są sałatki z granatem, a w ogóle to Włosi na koniec roku jedzą sałatkę z granatem, bo granat jest w ich tradycji jako granat, który przynosi szczęście i też urodzaj i wszystko. Także dziękuję Ci bardzo, Helenka, za tą wspaniałą herbatkę. Ok, a tu jest następna herbatka, dzika róża. Też jest bardzo, bardzo zdrowa herbatka. Też fajnie, cieszę się bardzo z takiej fajnej herbatki. Helenka wie, co jest mi potrzebne. Do szczęścia, per la felicità. No jeszcze się pokażę, może tak. Poczekajcie, przestawię kamerkę. Ojejku, jejku. Helenka, dziękuję bardzo. Już przestawiam na dół tą kamerkę. Mam nadzieję, że było mnie widać. Dobra, coś dla osłodzenia naszego życia. Także tofi, tofife. Bardzo, bardzo fajne cukiereczki, które uwielbiam i które nie mogę już jeść, bo nie mogę za dużo słodkiego jeść. No ale dziękuję Ci bardzo. Raz kiedyś sobie zjem taki cukiereczek. A teraz Helenka pomyślała o pięknych, o cudowne, cudowne te rękawiczki. Zaraz je otworzę, przydadzą mi się do takie świąteczne, do wyciągania z piekarnika różne rzeczy. Oj, tutaj jest jeszcze, o, nawet w rękawiczkach jest instrukcja. W każdym bądź razie zobaczcie, jakie fajne mam rękawiczki. Jak coś będę gotować, wyciągać z piekarnika, jak znalazł i jaki piękny motyw. Naprawdę dziękuję, dziękuję. Grazie, grazie mille. A tutaj coś wysłałaś dla mojego męża. No i fajnie, do kluczy. Polska, żebyśmy nie zapomnieli o Polsce, przysłałaś nam piękny bryloczek z Polską. Ojejku, bardzo, bardzo ładny. To na 100% jest dla Aleksandra. Alessandro, okej. Położymy tutaj. Patrzę się, czy to wszystko dobrze widać. Widać. Może tu położę z tej strony, będziecie też oglądać. Ok, tak położę, o, Dobra, idziemy dalej i patrzymy, co dalej jest. Ojejku, ale fajny obrusik. A nawet takiego nie mam. Oczywiście kupiłam sobie obrusy, ale całkiem inne. No i już wyciągamy i oglądamy razem, jaki to jest obrusik. Kochani, cudowny. Zaraz go rozłożę na stole. O, zobaczcie, jaki piękny motyw. Cudowny. Cudowny jest ten motyw. Momento. Z tymi właśnie świątecznymi wzorkami. Bardzo. To jest takie centro tavola i akurat na mój stół. Później jak zakończę wyciągać te, to położę na stole, to jeszcze Wam nagram i pokażę, jak to wygląda na moim nowym stole. To jest mój nowy stół. Tu są kartki, to na końcu je otworzymy. Dobrze, i teraz, kochani, patrzymy, co dalej. O, jakie fajne. To jest na poduszkę, ale takiej poduszki dużej nie mam, to akurat sobie kupię. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ładna poszewka na poduszkę. No, nawet dzisiaj kupowałam różne rzeczy, myślałam wziąć takie poduszki większe, ale jakoś nie miałam gdzie i nie wzięłam, ale na 100% wezmę i będę miała na taką fajną poduszeczkę, poszewkę świąteczną. Helenka, dziękuję Ci bardzo. Merry Christmas, wesołych świąt. Oj, hałasy robi mój mąż, przyszedł się czegoś napić, chyba kawusi. Słuchajcie, no wiecie co, jakie piękne, zobaczcie, cudowne, cudowne ręczniczki, takie ospite, naprawdę cudowne. Jejku, a to nie, to może są ściereczki, zaraz wezmę, zobaczę, czy to są ściereczki. To są ściereczki kuchenne. Tak, ale super, super ściereczki otworzymy, przydadzą się, bo wiadomo, w święta się dużo myje i dużo wyciera. Ale piękne. Helenka, dziękuję Ci bardzo, super, super ściereczki, bardzo, bardzo ładne. Zobaczcie, różowa, a tutaj jest taka właśnie, taka jest kremowa. Też bardzo ładna. O, super fajny nawet materiał. No widzisz, Helenka, nawet pomyślałaś o ściereczkach. Także super, dziękuję Ci bardzo. I co jeszcze Wam powiem? To odłożymy. Zaraz zobaczymy, czy coś tam jeszcze jest, bo tutaj widzę różne rzeczy w tym kartonie. To tu położymy z boku. Co tu jeszcze jest? Aha, jest papier taki położyła, zobaczcie, jak ładnie wyłożone. To dobrze, to teraz tak, odłożymy ten karton, położymy te prezenty tutaj bliżej mnie.
Alessandro, Helenka ti ha mandato porta chiave.
Ah, grazie.
Sì, mój mąż podziękował Ci, grazie. Chyba słychać było. Sto registrando, Alessandro. Dobrze, teraz otworzymy Ewa i Alessandro. Dziękuję. Zaraz otworzymy, zobaczymy, co tutaj jest w tej kopercie. Zobaczę najpierw, czy mogę przeczytać, czy nie. Wezmę sobie drugie okulary. Ojej. Odłożymy te. Wiecie, ja mam podwójne oczy. Podwójnie, podwójnie muszę patrzeć przez okulary, bo inaczej nie przeczytam. Dobra, cudowna, cudowna karteczka od Helenki. Oj, wesołych świąt. O, widzicie, Helenka przysłała mi opłatek. Dziękuję bardzo, Helenka. Radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku życzy Helena Henryk Samborscy. Helenka i Heniu, dziękuję Wam bardzo, dziękuję bardzo Twojej rodzinie. Wiem, że cała Twoja rodzina mnie ogląda ze wszystkich stron świata. Piękna, piękna karteczka. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Tu ją położymy, zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Dużo osób wie, że ja w Wigilię mam imieniny, bo jest 24 grudzień, Wigilia i w Wigilię obchodzą imieniny Adam i Ewa. I ja jestem Ewa i obchodzę. Większość ludzi pamięta, ale są osoby, które nie pamiętają, ale nic nie szkodzi. Wybaczam im, dlatego że przy tych świętach zawsze człowiek jest zabiegany, nie myśli o imieninach innych, tylko myśli o Wigilii, co tutaj na stół postawić i tak dalej, i tak dalej. Także później do mnie wydzwaniają już po świętach albo w czasie świąt wydzwaniają, składają imieninowe życzenia. To jest karteczka cudowna dla Ciebie w dniu imienin. Radości, uśmiechu, miłości. A, widzicie. Frappé, zobaczcie, mam na kanale to frappé. Zobaczcie, z czekoladą i z jakimiś tam orzeszkami. I jest czerwone winko. I tutaj jakąś pije kobietka gorącą czekoladę. A tutaj jest eko. A tutaj jest właśnie jakieś miasto, może to być Warszawa, bo wiecie, tu wygląda na Pałac Kultury, to mi wygląda na Warszawę. No ale piękna, cudowna karteczka. O, jest frappé, są róże, róża jest cudowna. W dniu Twoich imienin wszystkiego co najlepsze, dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia wszystkich marzeń, 100 lat w zdrowiu, Ewuniu, życzy Helena i Henryk. Och, jakie piękne życzenia. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. A teraz przestawię kamerkę i powiem Wam, co za karteczki mam przy tej choince.
Słuchajcie, już jestem. Tutaj prezenty od Helenki Wam pokazałam. Helenka, dziękuję, dziękuję bardzo. A teraz jeszcze raz wszystkim Wam dziękuję za życzenia, które mi składacie na live'ie albo pod każdym filmikiem, bo teraz bardzo dużo osób pisze w komentarzach życzenia świąteczne, więc wszystkim tym moim widzom, którzy pisali mi życzenia, ja i Alessandro dziękujemy bardzo i Wam też życzymy wszystkiego najlepszego. Ale wracamy do tych karteczek. Alessandro, puoi vedere dietro che si vede bene me? Puoi guardare? Soltanto guardare, perché ja muszę zobaczyć, czy mnie dobrze się nagrywa, bo jak już się nagrywam, to się nagrywam. Jest ok? Si vede, dobra, grazie, sto registrando. No więc już mąż powiedział, że mnie dobrze widać. Ok, on mnie nie nagrywa, ale kazałam sprawdzić kamerkę. Słuchajcie, no więc tak, wezmę te wszystkie karteczki, bo one są dla mnie bardzo i to bardzo ważne. Dlatego, że ja Wam powiem jedno, dzięki Wam istnieje i mój kanał istnieje i ja mam właśnie motyw, żeby pracować, gotować i robić jakieś nowe przepisy, wyszukiwać coś innego, nie kopiować innych, tylko po prostu coś fajnego znaleźć. Więc tak, no, puoi andare via, non mi devi stare qua. No, mąż stoi i się patrzy. No, nie musi się patrzeć w kamerkę, jak mnie nie nagrywa, tylko kazałam zobaczyć, czy mnie dobrze nagrywa, czy mi się dobrze nagrywa to, co mówię. A tak to jak on stoi, to mnie rozprasza. <laughs> No tak to jest. Ja nie lubię, jak mnie ktoś rozprasza, bo później nie wiem, co mam mówić. Dobra, słuchajcie, więc tak, przede wszystkim powiem Wam jedno. Uwielbiam, jak mi dzieci rysują rysunki i ja po prostu w domu w Polsce mam taki skoroszyt i wszystkie rysunki, jakie dostałam w rodzinie od dzieci, mam zachowane w teczce i te rysunki już mają ponad 40 lat niektóre. I są w tej teczce i te osoby, które rysowały, mogą przyjść zobaczyć, jak rysowały dla cioci. Dobrze. I słuchajcie, tu dostałam dwa takie cudowne rysunki od dzieci Moniki z kanału Monika Prezentuje. Serdecznie pozdrawiam Monikę i całą jej rodzinę. Monika mi przysłała paczkę. Jaką paczkę, to możecie zobaczyć filmik. Zostawię Wam linka tutaj pod tym filmikiem. I jej dzieci Łukasz i Krystian narysowali mi takie piękne dwa rysunki. No i kochani, te rysuneczki stoją na honorowym miejscu tutaj przy choince.
Bardzo ładne, zobaczcie, tutaj jest mój piesek Tofi, a tutaj jest też drzewko i bałwanek i tak świątecznie jest. Dla pani Ewy od Łukasza, to namalował Łukasz. Łukaszku, dziękuję Ci ślicznie. Buziaczka wysyłam. A tutaj namalował to Krystianek dla pani Ewy od Krystiana. Zobaczcie, o jaki piękny toficzek. A mój toficzek sobie śpi teraz. Dobra. Słuchajcie, i jeszcze Wam powiem tak, już tak jak mam w ręku, to po kolei będę pokazywać te kartki. Więc tak, dostałam kartkę na imieniny od koleżanki z kanału Słodki Smak Pasji. Też serdecznie pozdrawiam koleżankę Klaudię. I dostałam taką śliczną kartkę na imieniny. Dostałam od niej taką właśnie, takie zdjęcie Słodki Smak Pasji, gdzie ona jest, choineczka, jej wypieki, jej wyroby. A w ogóle to wszystkich widzów zapraszam serdecznie na kanały Monika Prezentuje i Słodki Smak Pasji. Linki zostawiam tu na dole na te kanały. Także od Klaudii dostałam to. Dostałam też takie upominki fajne, osobiste. Teraz lecimy z karteczką. A właśnie, ta karteczka cudowna jest od Moniki z kanału Monika Prezentuje. I tutaj jest też opłatek. No fajnie, bo będę miała więcej tych opłatków. Teraz tutaj następna kartka. Coś mi do oka wpada. To jest karteczka od kogo? Od Klaudii. To jest karteczka od Klaudii z kanału Słodki Smak Pasji. No coś mi do oka idzie. Ok. No i zobaczcie, jaka cudowna karteczka. Klaudia, jeszcze raz Ci dziękuję bardzo. Oficjalnie podziękowania składam, chociaż się słyszałyśmy telefonicznie. Teraz następna karteczka jest od Marzenki. To jest następna taka osoba, która mnie ogląda, Marzenka Więcłowska z Łódzkiego, i ona mi taką właśnie przysłała karteczkę cudowną. To była pierwsza kartka, jaką dostałam tutaj do Rzymu. Dziękuję ślicznie. No i Marzenka też przed moim wyjazdem wysłała mi mały upominek, przysłała mi fartuszek i przysłała mi też taką fajną podstawkę. Zaraz Wam pokażę. Momento. Dostałam, bo akurat miałam pod ręką, z Łowicza, bo ona mieszka w Łódzkiem, z Łowicza, mieszka koło Łowicza, taką fajną podstawkę pod kubeczek, także ja sobie stawiam i jest ok. Słuchajcie, dalej dostałam kartkę na imieniny od Moniki z kanału Monika Prezentuje. Ok, o, zobaczcie, także cudowna, jeszcze raz dziękuję.
Tutaj mam kartkę, którą dostałam też 2 dni temu od kanału Pani M Kuchnia Smakowita, czyli od Moniki z Anglii. Monika, dziękuję Ci ślicznie. Zobaczcie, poczekajcie, o. Zobaczcie, jaka śliczna kartka. Też zapraszam Was serdecznie na kanał do Moniki. Pani M Kuchnia Smakowita. Link na kanał zostawiam pod filmikiem. Serdecznie Was zapraszam, bo Monika też fajne rzeczy robi i słodkości, i gotuje. Jednym słowem powiem tak. Każda z nas co innego robi. I można powiedzieć, że te wszystkie kanały się uzupełniają, bo niektóre osoby są skierowane więcej ku cukiernictwa, niektóre przy gotowaniu, niektóre przy wędlinach. Tak ogólnie rzecz biorąc, każda ma swoją specyfikę. Już nie będę opowiadać o tych wszystkich kanałach, ale zostawiam Wam linki na Monika Prezentuje, Słodki Smak Pasji, Pani M Kuchnia Smakowita, bo od nich dostałam karteczki. Wejdziecie, klikniecie na linki i zobaczycie, co koleżanki gotują. A ta ostatnia kartka, ta piękna kartka radosnych świąt, dostałam też ją 2 dni temu od koleżanki, która mnie ogląda, też widzka, to jest jedna z pierwszych widzek, tak jak Marzenka, z Katowic, od Paulinki. I właśnie cudowna kartka. Oprócz tego, nie wiem, czy mnie dobrze widać, ale tak, na choince mam, ojejku, tą gwiazdkę dostałam właśnie od Paulinki z Katowic. Okej, to powiesimy na razie tutaj. Tą gwiazdeczkę cudowną dostałam od kanału Słodki Smak Pasji. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać. A to dostałam od Moniki z kanału Monika Prezentuje. I jeszcze jedno. Kanał Pani M Słodki Smak Pasji, Pani M Kuchnia Smakowita, nie Słodki Smak Pasji, przed przyjazdem do Włoch też mi wysłała fajne prezenty. Ja Wam pokazywałam, dostałam takie łapki z wyszyciem tofika, dostałam i kolczyki, i brązoletkę, i wiele innych rzeczy wspaniałych, także jeszcze raz dziękuję. Dostałam też, kochani, powieszę te moje choineczki tutaj, o. Przed przyjazdem dostałam od takiego widza jak Marcin Zajączkowski, który mieszka niedaleko mojego rodzinnego miasta Stargardu. Dostałam Dostałam właśnie karteczki i brązoletki i to jest jedna z tych brązoletek, które noszę na szczęście. Zawsze ją noszę, zakładam albo taką drugą czerwoną, a te brązoletki sam wykonał Marcin. No widzicie, przy okazji, przy tej paczce, którą dostałam od Helenki Samborskiej, podziękowałam Wam wszystkim za te wszystkie prezenty. Może jeszcze jakieś idą w drodze, tego nie wiem. Może ktoś mi tam jeszcze wysyła. Osoby, które mają do mnie adres, mogą wysłać. Tak ogólnie rzecz biorąc, jeszcze nie otworzyłam skrzynki pocztowej, skrytki pocztowej tutaj na poczcie. Jak otworzę, to zostawię Wam adres. Kto będzie chciał wysłać kartkę czy coś dla mnie, to nie ma problemu, wtedy będzie mógł wysłać. A w tej chwili to tylko dla takich zaprzyjaźnionych osób podałam adres domowy. Tak normalnie nie podaję adresu publicznie, bo wiadomo, że nie wiadomo, kto może go do jakich celów wykorzystać. To jest taka właśnie, no człowiek musi też być przezorny. Tak czy inaczej, na razie nie mam skrytki pocztowej na poczcie, żeby oficjalnie dla publiczności podać adres. No dobrze, kochani, przy okazji jak już jestem, to teraz na koniec jeszcze raz składam Wam wesołych, wesołych świąt. Wszystkiego dobrego, dużo radości, dużo miłości, nie przejadajcie się i życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Dziękuję Wam bardzo, że mnie oglądacie. Będę zawsze Wam dziękować z całego serca. No, położę te okulary, jak to takie serduszko, takie Wam pokazuję serduszko, albo takie duże serduszko dla Was. Ja Was tak bardzo kocham, że Wy mnie oglądacie, że lubicie moje przepisy, że mnie komentujecie. I w ogóle dziękuję, dziękuję, dziękuję. Grazie, grazie, grazie. I zapraszam Was na moje dwa nowe kanały, Viaggio z Ewą, link zostawiam tu na dole, i taki kanał, który niedawno otworzyłam, ale w języku hiszpańskim, Recetas de Eva. Tam tylko są przepisy z napisami po hiszpańsku, ale jeszcze dobrze go nie rozbudowałam. Ja myślę, że po świętach dopiero wezmę się za ten kanał, bo teraz tutaj w Rzymie, gdzie mieszkam, tu w Ostii Antycznej, miałam remont, jeszcze nie jest dokończony, ale to nic nie szkodzi. Po nowym roku wezmę się i będę tam już pracować dobrze na tamtym kanale. No dobrze, no to co? Dziękuję bardzo.
Zapraszam Was na moje przepisy. Linki na fajne przepisy świąteczne zostawiam Wam tutaj, czyli na przepisy Wigilia Święta, na przepisy ciasta, torty, desery i na przekąski sylwestrowe. Trzy linki Wam zostawiam na te playlisty. Wybierajcie sobie, co chcecie. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i zasyłam duże, duże buziaczki dla Helenki za te cudowne prezenty i pozdrawiam całą rodzinkę Helenki Samborskiej i jeszcze raz dziękuję. Grazie, grazie, grazie. Ciao!